Czy wiesz, że pierwsi kierowcy Formuły 1 jeździli w czapkach? Legendarny tor Nürburgring liczył pierwotnie 28 km i miał prawie 190 zakrętów. Był jednak zbyt niebezpieczny i dotarcie do wypadku zajmowało zbyt dużo czasu, dlatego w latach 80. skrócono go do 4,5 km. W każdym kokpicie znajduje się specjalna kamera, która rejestruje przebieg wypadku w super slow motion, a także coś na kształt czarnej skrzynki, którą znamy z samolotów. Siatki wokół torów zatrzymujące odłamki oparte są na technologii zatrzymującej lawiny. Tylko Ferrari startowało we wszystkich sezonach Formuły 1 od 1950 roku. Testy zderzeniowe, którym poddawane są samochody, jakimi poruszamy się na co dzień, to pomysł zaczerpnięty z F1. F1 to też poligon doświadczalny, na którym testuje się i rozwija technologie stosowane w samochodach cywilnych. A wszystko, co musisz wiedzieć o Formule 1, znajdziesz w przepięknie wydanej książce Grand Prix. Szukaj na labotiga.pl.